Ryjówko malutka, co w ulu mieszkasz, wysłuchaj mych słów i pszczół mi nie strasz. Choć osyp zajadasz i tuczysz się zimą, to twoja obecność przeszkadza rodzinom. Zwierzątka choć lubię i zimę rozumiem, to hotel od ula rozróżnić też umiem. I nawet gdy posiadasz Greenpeace'u kwity, to żresz na koszt pasieki nie ma lipy. Na to mej zgody udzielić nie mogę i chociażbyś miała kulawą nogę, to proszę cię bardzo, trzymaj się z dala, a jak nie rozumiesz, to wypier. <clears throat> Tę piosenkę chciałem dedykować panu Andrzejowi, który słyszał dzisiaj, jak recytuję i gram kalimbą przed ulami. Prawdopodobnie uznał mnie za <laughs> psychola. Kiedyś pan Andrzej wskazał mi rój, tak więc myślę, że teraz prawdopodobnie wskaże mi drogę na psychiatryk. <laughs> Pozdrawiam gorąco. Miłej niedzieli. No nie wyszła. Ale może przejdzie na weganizm i po prostu nie będzie jadła osypu.